Witam. Bardzo często nasi klienci zadają nam pytanie, czy I B O Dambat to dobra firma i czy warto kupić jej produkty. Firma I B O Dambat to polska firma, która istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i od początku swojej działalności zajmuje się techniką pompową. Produkują pompy, hydrofory i osprzęt hydrauliczny. W jej ofercie można znaleźć małe, tanie pompy, jak i profesjonalne, przemysłowe. Klienci mogą wybierać z szerokiej oferty pomp ssących, głębinowych, zanurzeniowych, jak i obiegowych. Ceny są dość atrakcyjne. Na wszystkie produkty udzielana jest dwudziestoczteromiesięczna gwarancja. Naprawy zaś dokonywane są przez profesjonalny, centralny serwis. Firma I B O Dambat jest znaną marką i cieszy się z każdym rokiem coraz większą popularnością. Klienci rozpoznają markę i często wybierają jej produkty. Aby pompa działała długo i abyśmy byli zadowoleni z dokonanej decyzji, najpierw trzeba wybrać odpowiedni model, odpowiedni do własnej studni. Mówię o tym w tym miejscu, ponieważ źle dobrana pompa może nie spełniać naszych oczekiwań. Na przykład za mocna pompa może zrywać lustro wody, co doprowadzi do uszkodzenia pompy poprzez pracę na sucho. Klienci w takich sytuacjach obwiniają urządzenie i wyrażają o nim złą opinię. Jednak problem leży po drugiej stronie. Dlatego jeśli nie wiesz, jaka pompa byłaby najlepsza dla Twojej studni, zadzwoń do nas lub napisz. Z przyjemnością doradzimy. Zajrzyj na naszą stronę na Facebooku, gdzie znajdziesz porady w temacie pomp, ciekawe artykuły i prezentacje produktów. Serdecznie zapraszamy. Jeśli masz ochotę obejrzeć prezentację innych produktów, kliknij na mnie. A jeśli interesuje Cię poradnik wideo na temat pomp, serdecznie zapraszam. Kliknij na mnie. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego. Link poniżej. Znajdziesz tam wszystkie artykuły prezentowane w naszych firmach. Zapraszamy na naszą stronę na Facebooku. Link poniżej. Kliknij i zalajkuj nas. Zapraszamy.